Zobaczycie sobie, jak wygląda Kraków. Właśnie tak wygląda moje miasto za dnia. A nocą też wam kiedyś pokażę. Dobra, skręcamy w prawo. Dzięki. Bum. Brum. Okej. Byle nie wjechać pod tramwaj. Bo z tego chyba się nie wychodzi. O ile dobrze słyszałem. Pojedziemy sobie powolutku. Z naprzeciwka jedzie następny tramwaj. A tutaj, jak widzicie, jedziemy po torach. Z boku rowerzyści pedałują ospale. Ja jadę na kierunku. Aha, no tak. Jechaliśmy tak wolno, bo jeden z rowerzystów skończyło mu się paliwo. Dobra, zaraz będziemy skręcać w prawo. Jeszcze nie tu. Czy tu? Nie tu, bo tu jest wjazd na parking. Stój. Tutaj. Dobra. Zatrzymamy się ładnie. A co? Proszę bardzo. I jedziemy. Coś mi się tu...
Dobra, to teraz trochę lewą. Tutaj koparka, jakiś syf pokoparkowy. Błotko, błotko, woda, woda. Żwirek, żwirek. Dobra, tutaj już będziemy skręcać w prawo, więc taką tu dziurę chłopaki wykopały, no. Tu będziemy skręcać w lewo, więc sobie kawałek odjedziemy. Dziękuję bardzo. Byle mi tu kto nie wylazł. Tutaj dużo miejsca. Chyba że ten wjedzie szeroko. Nie wjechał szeroko. Tam kurwa, ktoś ma koronawirusa takiego, że ja pierdolę. Ale kurwa se kichnął. Nie wiem, czy to słyszeliście. Czy Insta to zobaczyła. Ale to był taki kich, że te wszystkie wirusy poleciały pewnie kurwa wszystkie do Warszawy. Do Głównego Inspektoratu Sanitarnego. Sanitarno-epidemiologicznego nawet, bym powiedział. No to nikt nie skręca w prawo. A tutaj jak sobie wjedziemy, to będziemy mogli się wpierdzielić na bus pasa. I jakoś to pójdzie. Kurde, strasznie długie to czerwone jest.
Więc pole position mamy. <clears throat> I falstart. Hej. Oto rozdębniory. No tak. Tutaj chyba nie można. Kurwa. Coś mi się wydaje. Pani wyjechała sobie pod prąd. Pomyślała, że jest rowerzystką. No ale to tak, no od tego właśnie się ludziom już w głowach pierdzieli, no. Już nikt nie wie, jak można jeździć, a jak nie. Jeżeli rowerzyści mogą pod prąd, to dlaczego pani nie może? Prawda?
Tutaj jest taki samochód, co to jak przejeżdżam, to mu się alarm włącza. Zobaczymy, czy dzisiaj będzie stał. Niestety, nie tym razem. Kurwa, no co jest? Coś dzisiaj mam zły dzień do tego neutrala. Cały czas mi się włącza. <laughs> Jakieś jaja. No teraz też. No kurwa. No i powiem wam, że to jakiś hit. Dobra, zatrzymam się tutaj na chwilkę, żeby wyłączyć tą nawigację, bo zżera mi niepotrzebnie baterię. O, już zżarła, dobra. O, już baterii nie ma. No to zaraz będę musiał się chyba z wami żegnać. Benz.